Topik i Topcia. <laughs>
Topiku, jesteś już gotowy?
Y, Mamo, jeszcze pięć minut. Muszę tylko spakować zeszyty.
Dobrze, będę czekała w kuchni. Sprawdzę jeszcze, jak tam Topcia. Topciu, jesteś gotowa? Zaraz ruszamy. Topciu. Topciu? Topciu, a co ty jeszcze śpisz? Hej, wstawaj!
Mm, mamo.
Wstawaj!
Mm, czemu mnie budzisz? Która godzina?
No jak to która? Za pięć minut ruszamy do szkoły.
Ojeju, zaspałam. Może nie pójdę. Jak raz nie pójdę na lekcję, to się nic nie stanie, mamo.
No co ty? Przecież ty nigdy nie opuszczasz szkoły.
No właśnie, to jak jeden raz opuszczę, to nic się nie stanie. No mamo.
Nie, Topciu, ubieraj się. Czekam na ciebie w kuchni, tylko się pospiesz.
Dobra. <laughs> Ale z ciebie wieśniara. Te same ubranie miałaś wczoraj. Codziennie chodzisz tak samo ubrana? Hej, nie wyzywaj mnie. O fuj, jak ty śmierdzisz. Hej, ty, przestań ją wyzywać. Co ona ci zrobiła? <laughs> Śmierdzi, śmierdzi, tra la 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 la. Och, przykro mi, że zostałaś tak wyzwana. Ach, muszę się do tego przyzwyczaić. Wszystko powiem mojej kuzynce Topci. I co to da? Moja kuzynka przyjdzie i porozmawia z tą dziewuchą. Moja kuzynka na pewno załatwi sprawę. Topcia jest kochana i dobra. I Topcia na pewno nam pomoże. Nie chcę, żebyś była smutna. Mm, dobrze, że mam ciebie. Wczoraj przysiadłem do książek. Uczyłem się z języka polskiego i trochę z matematyki. I w ogóle to ja bym chciał, mamo, żebyś mnie zapisała na korepetycje.
Na korepetycje? Z czego?
No, z matmy, bo ja jestem słaby z matmy. A postanowiłem, że w tym roku będę się naprawdę dobrze uczył. Chcę mieć dobre oceny. Same trójki i czwórki.
Trójka to taka, wiesz, no niezbyt dobra ocena. Znaczy, no może być, ale czwórka to mi się bardziej podoba.
No tak, masz rację, mamo. Dlatego korepetycje by się przydały.
No dobrze, pomyślimy o tym.
Jestem gotowa. Możemy jechać.
No nareszcie. A gdzie masz plecak?
Nie biorę ze sobą plecaka. Mam książki i zeszyty w szkole, w szafce.
No dobrze.
No to jedźmy, bo zaraz się spóźnimy na lekcję.
No dalej, siostra, chodź. Ech, od kiedy ty taki punktualny jesteś? Zobaczysz, w tym roku szkolnym cię zaskoczę. Zobaczysz, ja ciebie też. E, Pompik wysunął nosek ze śniegu. Pa, pa, patrzcie, em, patrzcie, zawołał. <laughs> Jejku, jak ty brzydko czytasz. Dukasz, a nie czytasz. Nie umiesz czytać płynnie? <laughs> Przestań się ze mnie nabijać. Dopiero się uczę. Dziewczynki, przestańcie. <laughs> Ja umiem czytać bardzo ładnie. Mogę teraz ja, mogę teraz ja? Ja jeszcze nie skończyłam. Czytam dalej. Czytaj, czytaj. Proszę bardzo. <laughs> Koniec lekcji nas zastanie, zanim ona to przeczyta. O, hejo Marysiu, hejo Patryk. Hej Topiku. Topciu, pójdziemy pogadać? No, możemy iść. No i co tam? Powiedziałaś mamie o tym, że Topik pije energetyki? Powiedziałam. I wyobraź sobie, że moja mama nawet mu kary nie dała. Nic, w ogóle zero reakcji. Myślałam, że będzie na niego wściekła, że da mu szlaban, no wiesz, że nakrzyczy na niego, a ona tylko zwróciła mu uwagę, że energetyki są niezdrowe i tyle. No co ty, ja bym mu dała szlaban. No ja też, ale wiesz co, ja im teraz pokażę. W domu będę naprawdę niegrzeczna. I co to da? Co to zmieni? No nie wiem, po prostu chcę im pokazać, że ja też potrafię. Skoro Topik nie dostał kary, to mi też nie mogą jej dać. Postanowiłam, że będę naprawdę wredna. W domu będę naprawdę niegrzeczna. Oj, Topciu, na dobre ci to nie wyjdzie. No mówię ci, Patryk, ona jest taka wredna, że ja normalnie jej nie poznaję. Moja siostra Topcia zmieniła się z chwili, normalnie z sekundy na sekundę, z kochanej, dobrej na taką wredną i, i okropną. Co ty mówisz, Topiku, aż ciężko w to uwierzyć. No serio ci mówię, jak nie wierzysz, to się zapytaj mojej mamy i, i mojego taty. Hello Marysia, hello Topcia. Oh my gosh, Topcia, a co to za nowa stylowa? Przecież ty nigdy nie nosisz czarnych ubrań. A teraz noszę. Coś ci się nie podoba? Oh my gosh, Topcia, przecież ja tylko zapytałam. Topciu, no ale przecież ty miałaś być niemiła w domu, a nie tu w szkole dla nas. Przecież my ci nic nie zrobiłyśmy. Przecież dla ciebie jestem miła. A Katie zadaje głupie pytania, to dostaje głupie odpowiedzi.
Oh my gosh, o co jej chodzi? O, nie wiem, lepiej jej dzisiaj nie denerwuj.
Och, wszyscy mnie drażnią, wszyscy mnie denerwują, z nikim nie będę rozmawiać. No nie wiem, Patryk, no, no może ty z nią porozmawiaj, może ty ją jakoś uspokoisz, bo to, co ona wyprawia, to jest jakieś szaleństwo normalnie.
A ty co? Już się żalisz Patrykowi? Już mu nagadałeś? A powiedziałeś mu o tym, że piłeś energetyki?
Powiedziałem.
No i co? No i nic, bardziej dziwi mnie to, jak ty się zachowujesz. Czemu jesteś taka wredna, Topciu? A co, nie mogę? Widzę, że ty też jesteś przeciwko mnie. Teraz będziesz po stronie Topika, tak? Dobrze, to wiesz co? Gadaj sobie z Topikiem, a do mnie się w ogóle nie odzywaj. Ale Topciu!
No mówiłem ci, no. No po prostu, ja nie wiem, to jakaś inna osoba, a nie moja siostra.
O, rety. Oh my gosh, Topik, co się dzieje z twoja siostra?
Nie wiem, już mi się o niej nawet gadać nie chce.
O retki, ale czemu ona jest taka nieznośna, taka niemiła? Co ty jej, na palec nadepnąłeś, czy mucha jej na nosie usiadła, co?
Nie wiem, pytaj się jej. Idziemy na lekcję, zaraz się zaczyna.
O retki, beretki. Kilka minut później. Kochani, na kolejnej lekcji wybierzemy się razem do parku. Zbierzemy liście, później pomalujemy je farbami, a następnie stworzymy wyjątkowe, przepiękne obrazki.
Ach, co to w ogóle za zadanie? Proszę pani, to nuda.
Oj, zobaczysz, będziesz się naprawdę świetnie bawiła. Odbijemy liście na kartce, stworzymy cudowne obrazki.
Ach, tam ja nie lubię takich rzeczy robić. Brawo, brawo, Topiku. Wykonałeś zadanie świetnie. Dziękuję, proszę pani. No to może teraz twoja siostra. Topciu, a gdzie ty masz zeszyt?
Nie mam, zapomniałam plecaka.
Topciu, ale przecież ty zawsze byłaś przygotowana do lekcji. Zawsze miałaś wszystkie zadania zrobione. Zawsze piątki u mnie dostawałaś.
No widzi pani, a dzisiaj nie dostanę piątki.
Siostra, przecież mówiłaś, że masz plecak, że masz wszystko w szafce.
No widzisz, kłamałam.
No niestety, Topciu, muszę ci wpisać do dziennika nieprzygotowanie.
No i dobrze, niech pani wpisuje.
Topciu, ale jak ty się odzywasz?
Czemu jesteś taka niemiła?
Bo lubię, nie muszę zawsze być miła. Nie mam ochoty być miła, nawet dla pani.
Topciu, uspokój się, dziecko. Może chcesz porozmawiać, może chcesz pójść do psychologa.
Sama niech pani sobie idzie do psychologa.
O rety, Topciu! Uwaga do dziennika!
No i super, cieszę się bardzo. Oh my gosh, Topcia, co ty teraz? Jajco, idę do łazienki.
Topiku, co się dzieje z twoją siostrą? Topcia zawsze taka grzeczna była, zawsze przygotowana do lekcji. Co to się teraz wydarzyło? Ach, proszę pani, w domu jest jeszcze gorzej. Topcia jest bardzo nieznośna. Będę musiała porozmawiać z waszymi rodzicami.
O jacie, Topcia jest naprawdę niegrzeczna, naprawdę niemiła. Dzisiaj dostała pierwszą w życiu uwagę do dziennika. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, aby Topcia nadal była taka wredna, taka złośliwa, czy jednak wolicie, żeby już była grzeczna, spokojna i ułożona. Przepraszam Was bardzo, że dzisiaj taki krótki odcinek dla Was nagrałam, ale mam przeprowadzkę i po prostu brakuje mi czasu. Po przeprowadzce obiecuję, że nagram dla Was naprawdę długi film. Kochani, my słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia oraz na moim drugim kanale Bajolanki. Do usłyszenia! Pa!